Ladies and gentlemen, science please. Bir romans buluyoruz.
Ja nie kocham ciebie, ty nie kochasz mnie. Ja nie kocham ciebie, ty nie kochasz mnie. Ja nie kocham ciebie, ty nie kochasz mnie.
Ej, tu przestań. Ja nie kocham ciebie, a ty mnie.
Da, da.
Au!
Da, da, da. Da, da, da.
O co, Edziu, płaczesz?
Bo zabrata mi pije, a on mi nie chce tańczyć ze mną.
O to sami tańcz.
Jeszcze mocniej.
Ale Edziu, nie kopiemy, tańczymy ładnie.
Ja! Nie kop moje nogi!
Ej, nie wolno tak, chłopcy.
Ej!
Ej. Edziu!
Posuń się!
Dzieci, przestańcie, oj, pójdziecie już spać, chłopcy, zaraz. Edziu, Sebek, stanie tam.
Ej, przestań! Ja chcę nie widzieć, co ja tańczę!
Ja widzę. Tylko ładnie tańczcie, nagrywam was. O.
Ej, nie to fidla!
Brawo. <laughs> Edziu! Edziu! Antosia obudzisz. Ale...
Co to wydlał?
Ty.